Cześć moi drodzy, witam wszystkich bardzo serdecznie. Słuchajcie, skończył się maj, więc z pewnością jesteście ciekawi, jakie gry królowały na Waszych stołach właśnie w maju. Zarówno jeśli chodzi o Wasze ulubione planszówki, jak i o gry Area Control i właśnie takie dwie topki, a konkretnie 20 gier Wam za chwilkę zaprezentuję. Natomiast, no słuchajcie, przypominam i bardzo serdecznie zachęcam i liczę na Wasze głosy w czerwcu. Nie rozleniwiajcie się tymi wakacjami. Mam nadzieję, że zmobilizują Was trzy nagrody. Każdy, kto oddaje głos, ma szansę na wygranie ich. Możecie sobie w opisie pod tym filmikiem spojrzeć, kto wygrał z miesiąca maja. Zgłaszajcie się, bo ja bardzo chętnie te nagrody Wam wyślę. Natomiast w czerwcu do wygrania San Francisco, czyli nowa gra od Rebela, której premiera za chwilkę się odbędzie, gdzie możecie zbudować sobie właśnie to tytułowe kalifornijskie miasto na swoim placu budowy. Drugą grą jest Księga Cudów, czyli taka planszówka w formie książki. Jak otwieramy, to się właśnie wyłaniają takie trójwymiarowe cuda i to jest nagroda od sklepu Gry Bez Prądu i w sumie już tradycyjnie kupon na 200 zł do zrealizowania w sklepie WarBox, czyli wszelkie inserty, podajniki jak najbardziej dla osoby, która wygra i która zagłosuje w czerwcu na grę miesiąca czerwca, więc czekam na Wasze głosy, już możecie je oddawać, wszelkie linki oczywiście w opisie poniżej. Szukajcie również swoich adresów mailowych wśród zwycięzców, jeśli chodzi o minioną grę miesiąca. A teraz zacznę sobie od top listy Waszych ulubionych gier i jestem ciekawa, czy tak samo jak mnie, podium Was również mile zaskoczy. Szczególnie dwie pozycje bardzo mile mnie zaskoczyły, ale zaczynamy sobie od końca, czyli od miejsca 10 i tutaj akurat będzie spadek, właściwie za chwilkę będą trzy spadki i to będzie dość duży spadek, bo aż z miejsca czwartego, ale wiecie co, mimo wszystko cieszę się, że ta gra nadal utrzymała się w top 10. Myślę, że to jest bardzo przyjemna propozycja, tak szczególnie na wakacje, bo jest też kompaktowa, poręczna i strasznie przyjemnie kombinuje się, układając te obszary, te kaskadie właśnie w grze. Kaskadia to jest pozycja numer 10, więc miło, że w maju graliście w Kaskadię. A jeszcze milej, że spodobał Wam się równie mocno taki wielki mur jak ten. <laughs> Polska wersja językowa się już ukazała. Dla tych z Was, którzy jeszcze nie znają zasad, serdecznie odsyłam. Zrobiłam dla Was obszerny materiał szczegółowy, z opisem, ze spisem treści, z indeksem, więc myślę, że będzie łatwo się odnaleźć. No i grać sobie w wielki mur, już znając zasady. A wiem, że gracie, no bo pozycja 9 jest to naprawdę bardzo, bardzo przyjemny tytuł. Też go niezmiernie lubię. Pozycja 8 No właśnie, ciekawe, czy Was zaskoczy. No, wciąż utrzymuje się ta planszówka w top 10. Nie wiem, co to będzie za moment, kiedy jednak Everdell <laughs> wypadnie z top 10. Natomiast dopiero na 8. pozycji ona aż z trzeciego miejsca spadła, więc troszeczkę mniejszym powodzeniem się cieszy. Sami za chwilkę usłyszycie, cóż to Everdella zastąpiło tam wyżej na podium. No ale jest. I do łask poniekąd powróciła gra, którą ja bardzo lubię, a która to w nowej szacie, w nowej oprawie, w nowej wersji, czyli w edycji drugiej, no właśnie powróciła na Wasze stoły, na mój stół też. Co prawda do mnie akurat główna plansza aż tak bardzo nie przemawia, bo mnie się <laughs> podobała bardziej ta stara, ale bardzo doceniam te wszystkie elementy, jak chociażby wypraska, która to pięknie nam wszystko porządkuje, co jest w środku, a w wersji wcześniejszej Great Western Trail tego nie było. No i tak jak powiedziałam, fajna wyprawa przez prerię z tymi naszymi krówkami do pociągu, gdzie mamy je załadować. Bardzo lubię ten tytuł i w drugiej edycji, tej najnowszej, on również skradł i wasze serca, czy raczej stoły, jeśli chodzi o maj. I to jest awans, słuchajcie, z miejsca 13, więc tuż, tuż za podium jeszcze w tamtym miesiącu była, na miejscu 7, czyli taka szczęśliwa siódemeczka. Słuchajcie, na 6. miejscu poprzednio była gra Bur. I od razu mogę Wam powiedzieć, że w tej top liście nie będzie, ale będzie dzisiaj Bur. <laughs> Natomiast nie będzie w tej top 10 Bur, tym razem poza dziesiątką, ale utrzymywał się długo na takim w sumie prowadzeniu. Tym razem jest tu Duna Imperium z delikatnym spadkiem z miejsca drugiego, natomiast kosmos się tutaj broni, intrygi i piach. No piasku to pewnie będziemy teraz na plażach więcej mieć. <laughs> Natomiast ta pozycja, a właściwie ta gra na tej pozycji troszkę mnie dziwi. U mnie nie byłaby tak wysoko <laughs> zdecydowanie, bo nie będę tutaj już kolejny raz narzekać, natomiast ten Azul nie przekonuje mnie absolutnie swoim wyglądem. Rozgrywka jest w porządku i Wam się podoba na tyle, że jest na 5. miejscu. Ja jeszcze, jak widzicie, mam Ogród Królowej, natomiast powiem szczerze, preferuję bardziej swój, <laughs> jeśli chodzi o ogrody. Tu jest dość mocno zielono i mało różnorodnie, ale okej, to są Wasze wybory, nie mnie dyskutować. 5. miejsce, więc naprawdę według mnie spory awans. I teraz znowu przeskok do tak naprawdę kosmicznych klimatów i myślę sobie, że jeśli chodzi, chociaż właściwie ta gra cały czas gdzieś tam w top 10 jest, natomiast sądzę, że jakiś wpływ na to, że Nemesis się tutaj znalazł, bo chodzi oczywiście o Nemesis, wywarła ta część najnowsza Nemesis Lockdown, której premiery za chwileczkę się możecie spodziewać, bo już przedsprzedaż trwa u Rebela i już powoli Zaczyna być czuć te szmery gdzieś tam w szybach wentylacyjnych, tym razem bazy na Marsie. No i nowa rasa obcych do pokonywania. Jest co robić, szczególnie kiedy światło gaśnie, światło można włączyć i różne takie manipulacje z prądem się tam odbywają. Ja osobiście delikatnie bardziej preferuję właśnie lockdown. Za chwilkę będziecie sprawdzać i czuję, że w top dziesiątkach <laughs> będzie się ta gra jak najbardziej znajdować. Sądzę, że wysoko. Tym razem miejsce czwarte i to jest awans z miejsca siódmego, więc bardzo, bardzo przyjemny awans. No i teraz właśnie przechodzimy do tego podium, które myślę, że Was bardzo mile zaskoczy. Mnie zaskoczyło bardzo mile, bo znalazła się tutaj gra na miejscu trzecim, czyli polskie wydanie Creature Comforts Dobry Rok, tak się w naszym polskim wydaniu nazywała. Ja mam akurat tą edycję Deluxe i ona jest naprawdę deluxe, proszę Państwa, te jabłuszka, no przepięknie to wygląda. Bardzo przyjemna rozgrywka, bez przeszkadzania, wy lubicie takie everdellowe klimaty, więc można powiedzieć, że właśnie ta gra troszkę tego Everdella nam zastępuje i to jest według mnie bardzo miła i przyjemna zmiana, odświeżenie, nowość na Waszych stołach, więc super. Kolejna pozycja, czyli miejsce drugie, to jest też dla mnie bardzo miłe zaskoczenie. Akurat nie mam swojego egzemplarza, bo odesłałam, ale jest to jeden z moich ulubionych dungeon crawlerów, mimo że tiny, malutki. <laughs> Słuchajcie, skradła absolutnie Wasze serca malutka gra, czyli Tiny Epic Dungeons, czyli tak naprawdę w polskiej wersji językowej małe epickie podziemia. I jak najbardziej popieram, to jest też super kompaktowa wersja, żeby takiego dungeon crawlera właściwie z krwi i kości, któremu niewiele brakuje, jeśli chodzi o jakby ten rodzaj gier, zabrać wszędzie, bo to jest tak fajne, małe i można się przy tym świetnie bawić, więc drugie miejsce, bardzo wysoka pozycja, to jest największy awans absolutnie w tej top liście z miejsca 51, więc <laughs> po prostu wskoczyła przebojem, prawie jak bur. Natomiast, słuchajcie, no miejsce pierwsze obroniła Zaginiona Wyspa Arnak i też popieram, bardzo lubię ten tytuł. A dla tych z Was, którzy nie znają jeszcze Zaginionej Wyspy Arnak, a chcieliby poznać i poodkrywać te stanowiska archeologiczne, to niebawem może mi się uda w przyszłym tygodniu, natomiast na pewno bardzo niedługo pojawią się szczegółowe zasady, więc zapraszam Was już bardzo serdecznie, możecie <laughs> sobie posłuchać, co mam Wam do powiedzenia. Myślę, że będzie Wam troszkę łatwiej grać w ten zacny tytuł. Pierwsze miejsce. Także tak naprawdę ponownie na pierwszym miejscu Zaginiona Wyspa Arnak obroniła tej pozycji. No i co sądzicie o takim podium? Dla mnie, tak jak powiedziałam, bardzo miłe zaskoczenia. Natomiast teraz przechodzimy sobie do tych gier Area Control. Lubicie przejmować kontrolę? No lubicie. I tak to tutaj wygląda, że pozwólcie, że sobie najpierw troszeczkę posprzątam, żeby zrobiło się porządnie i żeby zrobić tutaj właśnie area control, <laughs> kontrolę nad stołem. A potem zacznę Wam opowiadać o tych tytułach, chociaż jeśli chodzi o mnie, mam troszeczkę do nadrobienia. Zaczynamy od pozycji numer 10 i tu akurat będzie taki troszeczkę przedstawiciel, w moim wypadku jest to gra karciana i to nie jest area control. Natomiast chodzi o grę o Tron, chodzi o tą edycję drugą z 2011 roku, oczywiście grę planszową, więc od tej gry zaczyna się Wasza top lista i muszę sobie to nadrobić, niech będzie to dobrą motywacją. Miejsce dziewiąte, proszę Państwa, też nie do końca będzie się zgadzać, bo ja zostawiłam sobie akurat tę najnowszą wersję, a w Waszym wypadku chodzi po prostu o Small World. Ja mam tę z Warcraft, czyli z odświeżoną nieco szatą, ale w zasadzie tak samo to wszystko wygląda, więc niezależnie po którą sięgniecie, natomiast głosowaliście na Small World po prostu, czyli grę, w którą ja sobie można powiedzieć, że odświeżyłam i wymieniłam. Kolejna pozycja, to powiem szczerze, mnie się bardzo miło kojarzy i to jest taka gra niezwykle klimatyczna, taka przede wszystkim bardzo charakterystyczna, jeśli chodzi o wygląd, czyli Inis czy Ainish i świetne, wyszczerbione kafelki, które sobie łączymy w obszary. Każdy z nich daje nam jakieś inne zdolności. No i właśnie, Area Control pełną gębą, więc fajnie, że gracie, mimo że to jest już dość leciwy tytuł, jeśli chodzi o tę pozycję. No i właśnie, wspominałam przy top liście waszych ulubionych gier miesiąca, że się pojawi, więc się pojawia. Bur <laughs> jednak gdzieś tam cały czas na tych waszych stołach w tym czy innym wydaniu jest u mnie jak najbardziej też, bo też mi się ona podoba. To jest niezwykłe, jak ta kościano-karciana gra mogła podbić rzeczywiście stoły polskich graczy, ale super. Kolejna pozycja, czyli szóste już miejsce, to jest gra, której jeszcze nie zdążyłam nadrobić, natomiast pewnie prędzej czy później po nią sięgnę. I to jest po prostu Rising Sun, czyli jedna z części słynnej trylogii Erika Langa, więc myślę, że w te japońskie klimaty się wybiorę. I kolejna pozycja, która nawet wczoraj podczas nagrywania rozgrywki w notabene nową grę Area Control, to pewnie się domyślacie, <laughs> o jaką chodzi, właśnie rozmawialiśmy o Roocie. Pytano mnie, dlaczego właściwie nie grałaś w Roota? I w sumie to nie wiem, no jakoś mnie ominęła, jakoś mnie, może te zwierzaczki nie do końca mnie zachęciły, nie wiem. Natomiast już usłyszałam od jednego z moich patronów, który ma mnie zamiar odwiedzić w kolejnym tygodniu, że przywiozę Ci Roota. <laughs> Co prawda nie z nim o tym rozmawiałam, więc zbieg okoliczności. Natomiast musisz zagrać, więc wygląda na to, <laughs> że niebawem nadrobię jakby tę zaległość. Piąte miejsce to Root wysoko, więc koniecznie muszę sprawdzić, tak. Jeśli chodzi o miejsce czwarte, to powiem szczerze, że wydaje mi się, że w mojej top liście gier Area Control byłaby ona zdecydowanie wyżej, bo strasznie mi się spodobała. Czyli tym razem egipskie klimaty również od Erika Langa i świetne połączenie mechanik, czyli Ankh, bogowie Egiptu. Bardzo ładnie wyglądająca gra, ale też dająca dużo świetnych możliwości pokombinowania. Bardzo mi się podoba możliwość dzielenia regionów, zmieniania kolejności, rozpatrywania bitew. <laughs> Naprawdę można tam dzięki tym wielbłądom i ustawianiu ich sobie sporo nagle zmienić, więc to jest jedna z fajniejszych rzeczy w Anku, ale zresztą możecie posłuchać, co więcej mi się tam podoba. Ankh Bogowie Egiptu podobają się również i Wam, natomiast troszkę bardziej Wam się podoba, a mnie akurat troszkę mniej, bo Scythe mnie jakoś nie porwał. Próbowałam ileś tam razy i to było już czas temu jakiś, wiem, pewnie teraz się po prostu jakaś lawina hejtu na mnie wyleje. Jak możesz nie lubić Scythe'a? No nie wiem, po prostu niekoniecznie mnie przekonał, więc ja Scythe'a nie mam w swojej kolekcji, natomiast Wy macie i gracie i to aż tak mocno, że na pozycji trzeciej. Natomiast drugie miejsce powiem Wam, że bardzo, bardzo pochwalam i bardzo się cieszę, bo ja akurat tę grę jakby darzę takim wielkim sentymentem. Jeszcze do tej pory, słuchajcie, mam sobie Cyklady w mojej <laughs> zalanej wodą od podlewania kwiatka planszy i strasznie miłe wspomnienia wszelkich rozgrywek, jeśli chodzi o tę grę mam. Natomiast mniej miłe, jak mam to wszystko składać potem. Ale jak widzicie, już mam tutaj przybornik wędkarski <laughs> od dawna, więc Cyklady, moi Państwo, to jest gra, która jest na pozycji drugiej, wysokiej, więc bardzo, bardzo popieram. Bo myślę, że w moim wypadku Cyklady to jest taki tytuł, który też zawsze będzie i nigdy go nie oddam. I dużo się przy tej planszówce w wypadku moich rozgrywek, moich znajomych działo i to były zawsze strasznie fajne rzeczy. Natomiast miejsce pierwsze, no to jest też jedna z pozycji, którą nadrobić na pewno muszę i gdzieś tam mnie to jeszcze ominęło, ale spokojnie, <laughs> to będzie gdzieś tam na mojej liście i prędzej czy później się to wydarzy. W Waszym wypadku pozycja numer 1 to Blood Rage, mili Państwo, czyli rzeź na planszy. <laughs> Area Control, która wygrywa. Tak to się prezentuje i powiem Wam, że zarówno jeśli chodzi o top listę Waszych ulubionych gier miesiąca maja, jak i gier Area Control, to uważam, że są to naprawdę bardzo ciekawe rankingi. Jak sądzicie? Dajcie znać w komentarzach, czy też Wam się podobają. No i sprawdźcie, aby w czerwcu też było o czym mówić, aby było ciekawie, po prostu głosując. A teraz Wam bardzo serdecznie dziękuję. Jeszcze raz przypominam, że w opisie poniżej znajdziecie być może swoje adresy mailowe. Mam taką nadzieję. Czekam na zgłoszenie się zwycięzców, czekam na Wasze głosy, liczę na nie. No i widzimy się, moi Państwo, w niedzielny poranek oczywiście w Board News. Tymczasem wszystkiego dobrego. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i do zobaczenia.
You're my music, but you tear me to pieces. So where does it come from? A scene that keeps playing on repeat ignores the rule of thumb. Oh, where does it come from? Oh, where does it come from? All your emotions.